Zastanawialiście się kiedyś, co by się stało, jakby Juggernaut pojawił się szybciej w Skibidi Toilet? I tu mamy odcinek siedemdziesiąt dwa part dwa, gdzie on się, gdzie G-Man, pamiętacie, G-Man się tam bił z, ze Skorpionem, z Deternerem, jak tam zwał, tak zwał, no ale zobaczymy, co się tu wydarzy. Jest to filmik od pana Samato S F M, także łapka jest, zapraszam do subskrypcji. No i sobie obejrzymy, będziemy o tym rozmawiać. Chcę poznać wasze zdanie. No jak widzicie, tu się już zaczyna pamiętna scena walki, którą toczyli. A nie ma napisów oczywiście, szkoda. No one escape justice. Nikt nie ucieknie przed sprawiedliwością. No i tutaj jest ta walka. I no cóż, jakby Juggernaut się pojawił, to już G-Man by miał miękko, nie? No na pewno by został zniszczony. No to jest mur beton. No ale zobaczymy, jak to jest przedstawiona koncepcja. O Jezu, patrzcie, Juggernaut się od razu pojawił. O jacie, ani ta walka, no to dwa na jednego. G G, moi drodzy. No, to by było naprawdę, G-Man miałby przerąbane. Patrzcie, nie dają mu ani chwili wytchnienia. No tak by to było, pewnie naprawdę byłoby ciężko dla G-Mana. No nie mówcie, że go od razu rozniosą. Ty tu ledwo co widać w tej animacji. No ale cóż. Jeszcze U F O toaleta się tu pojawił. Nie, no to jest trzy na jednego, to banda łysego, jak to się mówi, nie? No to G-Man to raczej ty jeszcze są inne Astro tu wbijają, no to grubo. A tu są te konte... Rozwaliliby kontenery. A nie, patrzcie, G-Man dostanie te ulepszenie. I uciekł. Czy on by uciekł? No raczej Juggernaut go, by go bez problemu dogonił, nie? Tak się jakby, tak na to patrząc. No. No raczej kurka byłoby ciężko. Myślę, że G-Man by po prostu został zniszczony, no bo nawet jakby dostał ten dopalacze, to i tak by, wiecie, nie był tak szybki jak Juggernaut, nie? Z tym time wrapem. No dobrze, obejrzyjmy teraz parę innych animacji. Mamy tutaj odcinek od The Emperor Studio, What If Replace. No dobra, sprawdźmy to. Ło, muzyczka, to trzeba uważać na muzyczkę, bo wiecie, jak to z muzyczkami jest. Ło kurde. Co jeśli Tytan T V Man zastąpiłby Tytana Kamermana w dwudziestym odcinku. Ej, a i to fajne jest, naprawdę. Empero, The Emperor Studio. Kurka, on tu ma całkiem spoko te odcinki, jak widzicie Fazbera, jeden odcinek ma trzydzieści osiem tysięcy u niego. Dobrze, dobrze. Oglądajmy. Tylko czemu to tak szybko się dzieje? Ja mam tu przyspieszenie? Nie. Moim zdaniem to on, o, te postacie jakby tak szybko się ten... Jakbym oglądał w przyspieszeniu, nie? Trochę to jest przyspieszone moim zdaniem. Źle się to ogląda, jak to jest tak przyspieszone. Musisz trochę zmniejszyć to przyspieszenie. Co jest? Tytan kamera się tu pojawił? Co tu się dzieje? <laughs> Jakie dźwięki. <laughs> Nieźle. Fajnie, fajnie. I ósma... O kurka, to był chyba fejkowy G-Man, nie? <laughs> Ale Tytan T V Man jest uszkodzony. Ło kruca. Ty co, on zniszczony został całkowicie? O kurde. Ale coraz lepsze są te animacje, tylko tak niepotrzebnie ona jest tak przyspieszona. Tu mamy od Marcelka odcinek Skibidi, Skibidi Box czterdzieści pięć. Stamina, health. Co to za grę używasz? To jest z jakiejś gry? Ej, czekajcie. Full screen version. To jest chyba z jakiejś gry. Corrupt Supreme Boombox. <laughs> Boombox. Nie, chyba w tej grze nie używają prawdziwych nazw, bo wiecie, prawa autorskie. Ej, fajne. I ty tutaj, Marcelku, prowadzisz więcej takich serii, nie? Skibidi Blocks, Box. Fajnie, fajnie, twórz sobie to. Krótkie są te odcinki, ale całkiem spoko. Mamy też od Lud L. Kaczka V Skibidi Toilet dwa. Co jest, ty? Czy to jest jajko? Astro jajko normalnie. I to wszystko są animacje widzów. Kurde, co to jest? Jezu, Astro Pająk.
Kurka, kamera to... Co to jest? Ty, to jest ten przyjaciel, Skibidi przyjaciel normalnie. A to... A to jest jak Astro. Kurka, nieźle. No nie, czemu to jest, tu jest kaczka? <laughs> Nie wierzę. O matko, co tu się dzieje? <laughs> Co tu robi kaczka? <laughs> O nie wierzę, co jest? Co jest? Kaczka strzela laserami, no nie. No nie, kaczkę uszkodzili. Nie mogę, co tu się dzieje? <laughs> Wow, ale go przywalił mu ktoś. Kto to? A to ten. Jezu, co tu jest? Nawet... Jejku, jakie nowe te ulepszenia, jakieś nowe jednostki. Nieźle. A kaczka przeżyła, czy nie w końcu? No to teraz to chyba kaczka nie przeżyła, nie? Co wy robicie z kaczkami? A nie, on... Ty jest! Super kaczka, Kaczor Donald normalnie. Albo Daffy. <laughs> O kurka, nie wierzę. No dobra, kaczka wygrała to wszystko.